Prawdopodobnie nie ma na tym świecie reżysera, który przeżyłby bardziej hollywoodzką historię niż Roman Polański. Dorastanie w krakowskim getcie, okrutny cios wymierzony przez rodzinę Charlesa Mansona, czy wreszcie ciągnąca się już od 40 lat sprawa gwałtu na odurzonej lekami i alkoholem trzynastolatce. To wszystko obok zdobytego Oscara i klasyków kina takich jak Chinatown czy Dziecko Rosemary złożyło się na życiorys pełen wzlotów i upadków. Życiorys, który za jakiś czas doczeka się pewnie swojego własnego hollywoodzkiego scenariusza, bo jaka by nie była wasza opinia o Romanie Polańskim, musicie przyznać, że jest to postać co najmniej interesująca.
In your heart, in your soul, are you French, Polish, something else?
In my soul, I'm French. In my heart, I'm Polish, I think.
Why is that?
Because heart somehow is connected with sentiment more than the soul, I would say.
Polański urodził się w Paryżu, jednak gdy miał 3 lata, jego rodzice podjęli najgorszą decyzję z możliwych. W 1936 roku przeprowadzili się do Polski, nie spodziewając się jeszcze, że wkrótce cała Polska przestanie istnieć. Młody Polański trafił najpierw do Krakowa, gdzie zamieszkał ze swoją babcią, jednak tuż przed wrześniem 1939 roku, gdy wojna wisiała już w powietrzu, jego ojciec podjął kolejną niefortunną decyzję. Licząc, że stolica kraju będzie bezpieczniejsza niż bliższy niemieckiej granicy Kraków, Ryszard Polański wysłał swoją rodzinę do Warszawy. Bomby spadły na stolicę Polski niemal od razu. Młody Polański ukrywał się z matką i siostrą w piwnicach przerobionych na prowizoryczne bunkry, ale szybko okazało się, że jedzenia trzeba szukać na zewnątrz. W jednym ze wspomnień przyszły reżyser mówi o odnalezionej puszce z kiszonymi ogórkami, którą wykorzystał później w jednej ze scen Pianisty, ale na ogół szczęścia było o wiele mniej. Rodzina Polańskiego zmagała się z głodem i dopiero gdy po raz kolejny spotkała się z ojcem, który przyjechał do już zburzonej Warszawy, uznała, że czas wracać do Krakowa. Albo raczej, jak się później okazało, do krakowskiego getta.
Then soon after, I went to visit my grandma, who was living on the other side of the ghetto. And on my way back, suddenly the street started emptying. And I was a kid. I just was curious and stayed to see what was happening. And they were leading a column of women, some young, some very old. And just as they were passing, there was some old woman who was crying and wailing. And then suddenly was a gun in the hand of that young SS man, and he shot her in the back. And that was the first time that I saw something like that happen. Then I had to get used to those type of scenes.
Życie w murach nie było dla Polańskiego łatwe. Jego rodzice, jak zdecydowana większość cywilów, trafili do obozów koncentracyjnych, a Romek wyjechał po jakimś czasie na wieś, gdzie pod opiekę wzięła go rodzina Wilków, prostych polskich katolików, którzy zajęli się młodym chłopakiem, mimo że groziła im za to kara śmierci. Wśród zwierząt i pracy na roli Polański przetrwał zatem wojnę, a jak sam przyznał, duża w tym zasługa jego mało żydowskiej urody, którą nieraz zmylił hitlerowskich żołnierzy. Po zawieszeniu broni Romka odnalazł jego ojciec, jednak wojna miała również złą wiadomość. Dwunastolatek dowiedział się o śmierci swojej matki, która będąc w ciąży znalazła się w jednym z pierwszych transportów skierowanych do komory gazowej w Oświęcimiu. Trudno odgadnąć, jak to wydarzenie wpłynęło na Polańskiego i czy w ogóle wpłynęło na jego przyszłe filmy, ale wiadomo, że Romek bardzo długo miał za złe swojemu ojcu, że ten od razu po wojnie ożenił się po raz drugi. Polański uważał, że to cios wymierzony w pamięć po jego matce i dopiero z biegiem czasu zrozumiał, że jego tata chciał w ten sposób o wszystkim jak najszybciej zapomnieć. Swój sposób na zapomnienie Polański odnalazł z kolei w filmach. Już jako młody chłopak chodził z rodzicami do kina, a nie przeszkadzała mu w tym nawet wojna, w czasie której Romek wymykał się z getta i w centrum Krakowa trafiał na bardzo słabe, propagandowe produkcje nazistów.
It was very unpatriotic to go to see the movies. The slogan was Wszystkie świnie siedzą w kinie, which means only pigs go to the movies.
What was the idea of that? I mean, and it was collaborating with the Germans to go and watch their movie.
Yeah, to go to watch the movies was unpatriotic. But a lot of people went, and I was one of the pigs who went to see the movies.
W kinie zachwycała go jednak sama magia ekranu. Kwestie bardziej techniczne, takie jak proces powstawania obrazu, wyświetlania go na projektorze, czy wreszcie sam zapach taśmy filmowej. Dzięki nim Polański zrozumiał, że kino to coś, czym chce się zająć, tym bardziej, że właśnie w kinie za sprawą napisów pod niemieckojęzycznymi filmami nauczył się czytać i pisać. Początki nie były oczywiście łatwe. W liceum Polański ledwo prześlizgiwał się od klasy do klasy i nikt nie mógł się Że otrzyma w ogóle szansę na zostanie znanym reżyserem. Jedyne, co mu wychodziło, to harcerstwo i pewność siebie, którą najlepiej potwierdza pewna krakowska legenda. Według niej Polański odwiedzał studio Wesołej Gromadki, popularnej dziecięcej audycji radiowej, i zapytany o swoją opinię na temat programu zaskoczył wszystkich. Najpierw przyznał, że występujące dzieci były jego zdaniem zbyt sztywne, a po chwili dodał, że sam w ich roli spisałby się pewnie o wiele lepiej. W tym samym czasie Wesoła Gromadka zaczęła zmieniać się w teatr. Wybierała rosyjskie scenariusze i na ich podstawie wystawiała własne sztuki. Jedną z nich był Syn Pułku, opowieść o młodym chłopaku, który w trakcie wojny nie ma się gdzie podziać i po spotkaniu żołnierzy trafia do radzieckiej armii. Całość okazała się zaskakująco popularna, recenzje trafiły do kilku gazet, a jedna z nich, Echo Krakowskie, napisała nawet, że przepełniona widownia żywo reaguje na przygody małego chłopca, doskonale granego przez młodocianego aktora. Owym młodocianym aktorem był właśnie Romek Polański, już pełnoprawny członek Wesołej Gromadki, który przekonał jej opiekunów, że rzeczywiście miał rację. W castingu do Synu Pułku pokonał 80 innych, bardziej sztywniejszych chłopaków i otworzył sobie drzwi do filmowego świata. Na scenie teatru zobaczył go bowiem Andrzej Wajda, który zatrudnił Polańskiego w swoim pełnometrażowym debiucie Pokoleniu i zachęcił tym samym do próbowania swoich sił w aktorstwie. I być może oglądalibyśmy dzisiaj Romana Polańskiego w Grze o Tron, gdyby nie fakt, że żadna szkoła nie chciała go przyjąć. Według oficjalnej wersji Polański był zbyt niski i zbyt chudy, żeby nadawać się na aktora, ale władzom szkół chodziło raczej o jego ojca, który prowadził wówczas małą prywatną firmę i w związku z tym był wrogiem ciężko pracującego robotniczego społeczeństwa. Polański stracił więc już wszystkie nadzieje, ale uratowała go znajomość z Antonim Bohdziewiczem. Znany polski reżyser zachęcił Polańskiego do złożenia papierów w łódzkiej filmówce, użył swoich kontaktów na uczelni i pomógł mu zostać jednym z zaledwie 8 studentów pierwszego roku reżyserii. Na studiach, w przerwach od podrywania studentek, Polański zajął się krótkometrażówkami. Od samego początku tworzył filmy, które w jakimś stopniu odnosiły się do jego życia, więc pierwszym z nich był Rower. Dziś już niestety zagubiona produkcja o bolesnym spotkaniu z seryjnym zabójcą, bo nawet gdy wojna się już skończyła, Polański nie przestał przyciągać do siebie samych nieszczęść. W 1949 roku spotkał na swojej drodze Romana Dziubę, człowieka, który miał mu sprzedać rower po okazyjnej cenie, ale okazał się szukanym od kilku lat mordercą. Zaprowadził Polańskiego do osamotnionego bunkru, gdzie transakcja miała dojść do skutku, ale jak się okazało, zamiast roweru reżyser otrzymał tylko cios cegłą w tył głowy. Dziuba zabrał mu portfel i zegarek, wybiegł z bunkru jak gdyby nigdy nic, a Polańskiego uratował fakt, że niedaleko czekał jego przyjaciel, który z pomocą przejeżdżającej śmieciarki zatrzymał sprawcę i zabrał go na komendę. Policja ustaliła jego tożsamość. 3 miesiące później Dziuba z zarzutem 3 morderstw i jednego pobicia wisiał już na szubienicy. Kolejne krótkometrażówki przynosiły Polańskiemu coraz więcej rozgłosu. Nie zawsze dobrego, bo w 1957 roku reżyser zaprosił na jedną z imprez łódzkiej filmówki bandę chuliganów i chcąc nagrać wszystko na kamerę, rozkazał im zrobić mały burdel. Sprawa wymknęła się spod kontroli, kilka osób trafiło do szpitala, a Polański o mały włos nie wyleciał z uczelni, jednak uratował go fakt, że krótki film, który dzięki całej sytuacji powstał, był naprawdę dobry. Kolejne etiudy reżysera także trzymały zresztą wysoki poziom. Dwaj ludzie z szafą, w których cała historia skupia się na podłej metaforze życia, zdobyły nawet nagrodę na Międzynarodowym Festiwalu w Brukseli, więc Polański był już gotowy na swój pierwszy raz z pełnym metrażem. Razem z Jerzym Skolimowskim napisał scenariusz Noża w wodzie, w którym dwójka mężczyzn, student oraz dziennikarz sportowy, stara się udowodnić swoją wyższość w oczach młodej kobiety. Tworzenie filmu nie było jednak łatwe i nie chodzi o kręcenie większości jego scen na wodzie, czy fakt, że w czasie zdjęć Polański uległ poważnemu wypadkowi, po którym 2 tygodnie spędził w szpitalu. Z powodu braku socjalistycznych haseł i wartości scenariusz nie przeszedł przez Ministerstwo Kultury, więc Polański musiał zmienić jego treść. Jak sam powiedział, dodał do niego więcej pieprzenia o społecznym zaangażowaniu i dopiero wtedy obraz trafił do produkcji. Polscy recenzenci zmieszali jednak nóż w wodzie z błotem. Jego największym krytykiem był zresztą sekretarz partii Władysław Gomułka, który podczas pierwszego seansu wrzucił ponoć w ekran popielniczką. Prawda to czy nie, oficjalne stanowisko PZPR brzmiało, że film jest płytki intelektualnie i poznawczo, wątpliwy pod względem ideowo-wychowawczym, oderwany od społecznej rzeczywistości Polski budującej socjalizm, co w efekcie mogłoby wnieść zamęt w umysły młodzieży.
Parówkowym skrytożercom mówimy nie.
Za to ostatnie miał m.in. odpowiadać ekskluzywny jacht, zagraniczny samochód marki Peugeot i widoczna według władz zachęta do tego okropnego, konsumpcyjnego stylu życia. Nóż w wodzie miał oczywiście na myśli coś zupełnie innego, ale kłótnia z systemem miała tyle samo sensu co sam system, więc Polański wybrał wyjazd z kraju i skierowanie się tam, gdzie jego film zaczął zdobywać coraz większe sukcesy. Zaczęło się od nagrody na festiwalu w Wenecji, ale kolejne dni pokazały, że to dopiero początek. W 1963 roku Nóż w wodzie trafił na okładkę magazynu Time, Hollywood zaproponował Polańskiemu stworzenie jego remake'u z amerykańskimi aktorami, a kolejne pozytywne recenzje zmotywowały polską stronę do zmiany swojego zdania i zgłoszenia produkcji do Oscara. Widok zachodniego Peugeota można było najwyraźniej znieść, gdyby to polski film zdobył nagrodę na złej amerykańskiej ziemi. Polański przegrał ostatecznie z Federico Fellinim i jego 8,5, ale nominacja do statuetki otworzyła mu drogę do zagranicznej kariery. W Anglii razem ze studiem Compton, odpowiedzialnym za wiele filmów soft porno, zabrał się za tworzenie Wstrętu, opowieści o młodej manikurzystce, która pogrąża się w chorobie psychicznej i z szaleństwem w oczach morduje dwójkę mężczyzn. W jej rolę wcieliła się 22-letnia Catherine Deneuve, która na własnej skórze przekonała się o dość dominującym stylu pracy Polańskiego, szczególnie jeśli mówimy o pracy z kobietami.
Na czas zdjęć reżyser zabronił jej jakichkolwiek kontaktów seksualnych. Aby pobudzić uczucie seksualnej frustracji, nakazał też wzięcie udziału w rozbieranej sesji dla Playboya. Deneuve bardzo jej później żałowała, a frustracja musiała być całkiem silna, bo kilka miesięcy później aktorka wyszła za mąż za swojego fotografa. Wstrętem Polański pokazał się światu jako mistrz budowania napięcia i korzystania z mrocznego, wręcz diabolicznego klimatu. Rok później stworzył jeden ze swoich ulubionych filmów, Cul-de-sac, a w przerwach między zdjęciami, korzystając ze wszystkich uroków lat 60., żył jak młody Bóg. Na organizowane w jego londyńskim mieszkaniu imprezy przychodzili Beatlesi, Stonesi, a także, co najważniejsze, cały szereg długonogich modelek, do których Polański od zawsze miał nieskrytą słabość. Wreszcie przyszła jednak pora na podbój Hollywood. Polański zaczął współpracę ze studiem MGM i postanowił nakręcić film zupełnie inny od poprzednich. Aurę mroku i ciągłej niepewności zastąpił nieporadnymi łowcami wampirów, do elementów horroru dołożył potężną dawkę komedii i wszystko byłoby pewnie pięknie, gdyby nie producent Marty Ransohoff. Amerykanin postanowił wejść z butami w najnowszą produkcję Polańskiego i jego hollywoodzki debiut zmienił do tego stopnia, że reżyser nie chciał się nawet pod nim podpisać. Film został ponownie zmontowany, skrócony o kilkanaście minut, a bezbronny wobec zmian okazał się nawet tytuł, który z prostego balu wampirów zamienił się w nieustraszonych pogromców wampirów, czyli przepraszam, ale pańskie zęby tkwią w mojej szyi.
What?
Całość okazała się finansową klapą, krytyka recenzentów nie znała granic, a Polański musiał pogodzić się z niezależną od siebie porażką. Ogólna opinia o jego filmie zmieniła się dopiero kilka lat później, gdy do amerykańskich kin trafiła wersja z oryginałem. Zamiast zapomnianego rozczarowania, nieustraszeni łowcy wampirów stali się wtedy kultowym klasykiem, ale na zwrot kosztów produkcji było już niestety za późno. Nie można jednak powiedzieć, że debiut Polańskiego w USA poszedł na marne. Na planie filmu polski reżyser poznał aktorkę Sharon Tate, która według wszystkich rozpoczynała właśnie swoją wielką karierę. Para szybko wpadła sobie w oczy, co z pozycji Polańskiego nie dziwi ani trochę, i w 1968 roku wzięła głośny ślub zakończony w londyńskim klubie Playboya. Polański żył zatem w pięknym śnie. Przeprowadził się do Beverly Hills, gdzie nieustannie spotykał największych celebrytów Ameryki. Jego kariera spokojnie pięła się do góry, a żona, nie dość, że wyglądała, jakby przed chwilą spadła z nieba, piekła też ponoć najlepsze babeczki z marihuaną w całym Los Angeles. Po kilku miesiącach wspólnego życia Sharon zaszła jeszcze w ciążę, a para zaczęła pracę nad scenariuszem do kolejnego wspólnego filmu. Wszystko wydawało się iść zatem w jak najlepszym kierunku, ale plany nieoczekiwanie zmieniła jednak ponura noc z 8 na 9 sierpnia 1969 roku.
We have a weird homicide.
In a scene described by one investigator as reminiscent of a weird religious rite, five persons, including actress Sharon Tate, were found dead at the home of Miss Tate and her husband, screen director Roman Polański. Miss Tate, who starred in Valley of the Dolls, was 8 months pregnant and was found in a bikini-type nightgown with a rope around her neck attached to the body of a man.
Two bodies inside, two bodies outside.
When police arrived, they found the telephones and electricity lines cut.
The bodies had been dead about 12 hours. They were discovered this morning by a maid who ran screaming to neighbors. One officer summed up the murders when he said, "In all my years, I have never seen anything like this before."
Przenieśmy się o kilka tygodni wstecz. Kilkudziesięcioosobowa grupa hipisów żyje na opuszczonym ranczu w pobliżu zachodniej części Los Angeles i wśród otwartych seksualnych orgii oraz zażywanych narkotyków na czele z marihuaną i LSD czeka na wypełnienie słów swojego proroka. Jego zdaniem lato 1969 roku rozpocznie się rasową wojną Helter Skelter, nazwaną tak na cześć piosenki Beatlesów, w której brytyjski zespół sam ją zresztą zapowiada. Czarni wystąpią przeciwko białym, wytępią niemal całą ich rasę, a na całym świecie, tak jak przepowiada to Apokalipsa Świętego Jana, zostanie tylko 144 tysiące ludzi. Ich zdecydowaną większość stanowić będą czarni, ale gdy wojna się już skończy i czarni zorientują się, że sami nie są w stanie sobą rządzić, z ukrycia wyjdzie ta sama kilkudziesięcioosobowa grupa hipisów, których przywódca, jak sam mówił, kopnie ich w tyłek, powie, żeby wracali na pola bawełny i tam żyli długo i szczęśliwie, będąc przy tym dobrymi czarnuchami. Autorem tych słów i przywódcą całej grupy był Charles Manson, wychowany głównie w więzieniach i ośrodkach dla nieletnich niespełniony muzyk, który nieudaną karierę odbijał sobie manipulowaniem zagubionych nastolatków. Jego rodzina, bo tak nazywała się sekta Mansona, wierzyła w niego bezgranicznie. Karmiona narkotykami i wykładami o nowym sensie życia, zaczęła dostrzegać w nim Boga, Jezusa oraz diabła, dla którego gotowa była zrobić wszystko. Do tego stopnia wszystko, że gdy przepowiednia lidera nie zaczęła się spełniać, rodzina uznała, że Helter Skelter musi rozpocząć na własną rękę.
When I stand on the mountain and I say, do it, it gets done. If it don't get done, then I'll move on it. And that's the last thing in the world you want me to do.
Manson wybrał dom Polańskiego nie bez przypadku. Kilka miesięcy wcześniej mieszkał w nim znany producent muzyczny, który mimo wielu obietnic nie zagwarantował mu płytowego kontraktu. Przywódca rodziny wiedział, że w domu znajduje się obecnie ktoś inny, ale chciał wymierzyć swoją zemstę nie w konkretną osobę, a w cały styl nowobogackiego, hollywoodzkiego życia. Wysłał do rezydencji czwórkę swoich wyznawców i dał jej jasne zadanie: zniszczyć wszystkich, którzy znajdują się w środku, w najbardziej makabryczny sposób z możliwych. W ruch poszły liny, powtarzające się pchnięcia nożem. Święta wojna, do której nawoływał Manson, w jego oczach właśnie się rozpoczęła i pierwszymi ofiarami byli Abigail Folger, Jay Sebring, Wojciech Frykowski, Steven Parent, Sharon Tate oraz jej jeszcze nienarodzone dziecko.
Was that murder okay because you didn't see it?
Murder? There's no murder in the Holy War.
There was a murder of Sharon Tate. Come on.
There's no murder in the Holy War, man.
Was that what it had nothing to do with that? Was it a holy war?
This world is...
Was Sharon Tate's murder a holy war?
The whole thing is a holy war. Do you wait a minute? Because you want to draw a line and say this is crime and this ain't crime.
No, I don't want to draw any lines. I just want to speak about the specific instance of that murder for which you're in this place now.
All right. Say what you have to say.
I'm asking,
Asking what?
was that murder?
Was it murder?
Sharon Tate?
No.
O zabójstwie swojej żony Polański dowiedział się w Londynie. Sprawa szybko obiegła cały świat, a w Hollywood skończyła pewną erę. Okolica, która słynęła z otwartych drzwi i braku zamków w domach, zaczęła zmieniać się w przerażony przyszłością bunkier. Sprzedaż broni wzrosła o kilka tysięcy procent, firmy ochroniarskie zatrudniały dziesiątki dodatkowych ludzi, a największe gwiazdy popadały w paranoję i gdy tylko mogły, wyjeżdżały do innych miast, tym bardziej, że przez długi czas sprawa śmierci Sharon Tate wydawała się nie do rozwiązania. Brak konkretnych tropów sprawił, że legendy wokół morderstwa żony Polańskiego zaczęła tworzyć prasa. Publikowała plotki o narkotykowych orgiach w jego domu, o jego mrocznych tajemnicach, a najbardziej tabloidowe tytuły szły na tyle daleko, że przedstawiały Tate jako członkinię jakiegoś satanistycznego kultu, który zabił ją, gdyż ta zaczęła skupiać na sobie zbyt dużą uwagę. Oliwy do ognia dolewał jeszcze fakt, że rok przed morderstwem Polański wyreżyserował Dziecko Rosemary, jeden z najbardziej klasycznych amerykańskich horrorów, w którym nawiązania do kultu diabła pojawiały się co chwilę. Na planie reżyser męczył aktorkę Mię Farrow do tego stopnia, że stworzył specjalną tablicę, na której oceniał jej zachowanie, ale gdy zamordowano Sharon, o wiele większą uwagę zaczęto przykuwać do satanistycznych szczegółów. Tajemnicze obrzędy odbywające się w filmie pomagały budować kolejne legendy i plotki, a pojawiły się nawet głosy, że diabelskie dziecko Rosemary mogło być zapowiedzią nienarodzonego dziecka Polańskiego.
It was shortly after Rosemary's Baby, and Rosemary's Baby dealt with witchcraft in today's New York. They somehow tried to draw conclusions. And since there were no culprits available, and since the murder itself was so hideous and horrendous, they instinctively felt that the best way is to blame <clears throat> the victims for their own death.
Wątpliwości wyjaśniły się dopiero pod koniec listopada. W jednej z kalifornijskich cel młoda Susan Atkins, oskarżona o kradzież samochodów, pochwaliła się innym więźniom, że na własne oczy widziała śmierć Sharon Tate. Opisała, jak raniła ją nożem, jak wypiła jej krew, a na koniec jak wytarła jej ciało ręcznikiem i właśnie nim napisała słowo świnia na drzwiach do jej domu. Przechwałki Atkins szybko trafiły w ręce policji, która nie miała zamiaru długo czekać. Aresztowała podejrzanych członków rodziny Mansona, a gdy ci ochoczo się do wszystkiego przyznali, z uśmiechem na twarzy zapowiadali nadchodzącą rewolucję, rozpoczął się jeden z najgłośniejszych procesów w historii Ameryki. Polański nie brał w nim jednak bezpośredniego udziału, nie czerpał satysfakcji ze skazania morderców na śmierć w komorze gazowej, kara uległa później zmianie na dożywocie w wyniku zmiany kalifornijskiego prawa, a o swoich przeżyciach związanych z całą sytuacją napisał później w autobiografii. Od śmierci Sharon nie jestem w stanie w pełni cieszyć się życiem. Niektórzy w obliczu olbrzymiej tragedii osobistej znajdują pocieszenie w religii. W moim wypadku zdarzyło się coś przeciwnego. Wszelka wiara, jaką miałem, legła w gruzach, a zdarzenie umocniło we mnie przekonanie o potędze absurdu.
And people react in different ways to grief.
Some <clears throat> go to a monastery, others start visiting whorehouses.
Wydarzenia z kolejnych lat tylko i wyłącznie ten absurd potwierdzały, ale najpierw po śmierci Sharon Polański zabrał się za wyprodukowaną przez Playboya adaptację Macbetha. Już w trakcie samego procesu powstawania film doczekał się kilku zarzutów o wszechobecnej przemocy, ale Polański zbywał je słowami: co wy wiecie o przemocy, trzeba było zobaczyć mój dom ostatniego lata. Nikt nie miał zamiaru się z tym kłócić, więc Macbeth powstał według wizji swojego reżysera i właśnie przez tę wizję nigdy nie odniósł finansowego sukcesu. W kinach zarobił tylko 3,5 miliona dolarów, więc na film, którym Polański ponownie podbije serca amerykańskiej widowni, trzeba było jeszcze trochę poczekać. W 1974 roku do kin weszło Chinatown, osadzony w klimacie filmu noir thriller, w którym Jack Nicholson wplątuje się w coraz bardziej zawiłą intrygę, złożoną z tajemniczego morderstwa, rodzinnej tragedii oraz korupcji kalifornijskich urzędników. Oprócz znakomitego scenariusza, produkcja okazała się kilkoma rzeczami. Po pierwsze, kolejnym dowodem na dominujący styl pracy Polańskiego, który na planie wpadał w konflikty z Jackiem Nicholsonem, rozbijając mu mopem przenośny telewizor, gdy ten zamiast skupić się na filmie oglądał mecz Los Angeles Lakers, oraz z Faye Dunaway, która rzuciła w Polańskiego kubkiem moczu, gdy ten zabronił aktorom wychodzenia do toalety. Po drugie, Chinatown, mimo wszystkich sprzeczek na planie, okazało się również świetnym filmem. Zasłużyło na 11 nominacji do Oscara, weszło do kryminalnej klasyki i wydawało się, że dla swojego reżysera będzie krokiem w stronę chociaż pozorów normalności. Luźne plany zakładały nawet stworzenie całej trylogii o przygodach Jake'a Gittesa i kto wie, być może żylibyśmy teraz w świecie, w którym Polański właśnie dzięki niej byłby uważany za jednego z największych reżyserów w Hollywood, gdyby nie fakt, że Chinatown okazało się jeszcze jedną rzeczą. Ostatnim filmem, jaki Polański nakręcił w Stanach Zjednoczonych.
Newspapers and the magazines and the books talk about you and little girls. Right? Is there anything in it?
Well, <laughs> I like young women, let's put it this way. I think most of men do, actually.
20 lutego 1977 roku Polański spotyka się z Samanthą Gailey, 13-letnią dziewczyną, która za namową matki bierze z nim udział w sesji dla francuskiego Vogue'a. Para wyjeżdża na wzgórza w pobliżu Hollywood, gdzie Polański zachęca dziewczynę do pierwszych zdjęć topless. W swojej biografii wspomni później o jej ładnych piersiach, ale na razie to wszystko. Polański odwozi Samanthę do domu, dziewczyna nie mówi matce o zdjęciach bez stanika. 10 marca para umawia się jednak po raz kolejny, tym razem w domu Jacka Nicholsona, gdzie Polański proponuje dziewczynie rozbieraną sesję w jacuzzi. Wcześniej nalewa jej szampana, częstuje tabletką, która miała ją rozluźnić i jak przyznaje w książce, zaczyna czuć pomiędzy sobą a Samanthą narastające erotyczne napięcie.
Rozbiera się, prowadzi trzynastolatkę do basenu, a gdy ta wspomina, że źle się czuje i ucieka przed nim do środka, idzie za nią prosto do łazienki. W tym momencie historie Polańskiego i Samanty zaczynają się nieco różnić. W swoich zeznaniach dziewczyna twierdzi, że poprosiła reżysera o zawiezienie jej do domu, ale ten wysyła ją do sypialni i mimo licznych odmów inicjuje stosunek. Zaczyna od seksu oralnego, po chwili przechodzi do penetracji, ale gdy dowiaduje się, że trzynastolatka nie jest na żadnych tabletkach, odchyla jej nogi i kończy w jej odbycie. Według Polańskiego wydarzenia wyglądały podobnie, jednak dziewczyna zamiast odmów była o wiele bardziej chętna. Nie protestowała podczas seksu i wydawało się, że jest wręcz z niego zadowolona. Jedną z głównych linii obrony był fakt, że Samantha Gailey podczas nocy z Polańskim nie była już dziewicą. Przyznała, że uprawiała seks ze swoim 17-letnim chłopakiem, ale to nie zmieniło stanowiska prokuratora, który postawił przed reżyserem 6 zarzutów, w tym ten najbardziej poważny o gwałt z wykorzystaniem narkotyków. Media od razu rzuciły się na całą sprawę i co ciekawe, być może uratowały tym Polańskiego. Rodzina trzynastolatki nie chciała, aby młoda dziewczyna stała się środkiem wielkiego hollywoodzkiego show, zwanym też procesem sądowym, więc w porozumieniu ze swoimi prawnikami zaproponowała stronie Polańskiego ugodę. Reżyser przyzna się do seksu z Samanthą, ale odpowie tylko i wyłącznie na najlżejszy zarzut nielegalnego współżycia z nieletnią. Wydawało się zatem, że Polański może odetchnąć z ulgą. Zamiast wyroku w postaci kilkudziesięciu lat więzienia, sprawa miała skończyć się 3-miesięcznym aresztem, po którym przedstawiona zostanie opinia na temat tego, czy reżyser jest zdrowy psychicznie. Na jej wydanie amerykański wymiar sprawiedliwości potrzebował jednak tylko 42 dni i gdy bez niespodzianek u Polańskiego nie wykryto żadnych zaburzeń, wydawało się, że postępowanie dobiega do końca. Wystarczył już tylko ostateczny wyrok sędziego, który potwierdzi, że sprawa została zamknięta. W rzeczywistości wszystko się jednak dopiero zaczynało. Przed ogłoszeniem wyroku Polański za zgodą sądu wyjechał do Niemiec, gdzie zaczynał zdjęcia do swojego kolejnego filmu, jednak tam popełnił jeden mały błąd. Razem z przyjaciółmi odwiedził Oktoberfest i nie minęło dużo czasu, aż do prasy wyciekło zdjęcie, które przewróciło całą sprawę do góry nogami. Polański siedzi na nim uśmiechnięty w towarzystwie grupy młodych dziewczyn, co sędzia Lawrence Rittenband potraktował jako bezpośredni środkowy palec wymierzony w jego kierunku. Gdy Polański wrócił do Los Angeles na kilka dni przed ogłoszeniem wyroku, Rittenband zwołał obie strony i przyznał, że sprawa jeszcze się nie zamyka. Chce, aby reżyser dokończył 3-miesięczny pobyt w więzieniu, a później ma zostać na stałe wydalony ze Stanów Zjednoczonych, choć akurat do tego drugiego nie miał żadnych kompetencji. Polański miał już jednak dość. Na kilkanaście godzin przed ogłoszeniem wyroku kupił bilet w jedną stronę do Paryża i postanowił spełnić życzenie Rittenbanda. Opuścił Stany Zjednoczone i stał się tym samym jednym z najsłynniejszych zbiegów w historii Ameryki.
Na przestrzeni lat głośne stawały się kolejne wnioski o jego ekstradycję, ale żaden nie doszedł jeszcze do skutku, dzięki czemu Polański pozostaje w Europie i nadal może nagrywać swoje filmy. Na wygnaniu zrealizował już m.in. Piratów, Dziewiąte Wrota, Wenus w futrze, a także autora Widmo, w którym jedną z głównych ról miał początkowo zagrać Nicolas Cage, którego nie mogło zabraknąć w kolejnym odcinku Historii Prawdziwej.
You are so fucking pathetic.
Największy sukces przyniósł jednak rok 2002 i prawdopodobnie najbardziej prywatny film Polańskiego w karierze.
Goes to Roman Polanski.
Pianista nie tylko zapewnił mu Oscara, ale pozwolił też przypomnieć, że oprócz wszystkich afer i wrodzonej umiejętności do przyciągania życiowych tragedii, Polański to też, a raczej przede wszystkim, znakomity reżyser. I chyba to z tej historii powinniśmy zapamiętać najbardziej.
Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepcze? Pani matko, dobrodziejko, kotek mleko chłepcze. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot.